Bernard Sołtysik to polski kompozytor, aranżer, pedagog, który zapisał się w historii polskiej muzyki. Ostatnio spotkał się z uczniami Liceum Ogólnokształcącego w Siewierzu w ramach programu Comenius School Living.
Liceum w Siewierzu y, uczestniczy w dwóch programach zagranicznych. Jest to Comenius Regio i Comenius School Living i głównym koordynatorem tego drugiego projektu jest pani Urszula Kosteczka. W ramach tego projektu Comenius School Living wpadliśmy na pomysł, żeby zorganizować kawiarenkę literacką. Kawiarenka będzie muzyczną, kawiarenka będzie zmieniała swój charakter w zależności od osób, które będziemy do niej zapraszać. I pierwszą osobą, którą do tej kawiarenki zaprosiliśmy, był pan Bernard Sołtysik, dlatego że w tym roku akurat przypada jubileusz, dziesiąta rocznica Powiatowego Festiwalu Piosenki Obcojęzycznej, w której on jest głównym jury, głównym jurorem. Chcielibyśmy, żeby w tej kawiarence nasza młodzież spotykała się z, ze znanymi absolwentami liceum, poznawała ich losy, karierę. Także myślimy, że pan Bernard zapoczątkował bardzo dobrze to spotkanie.
Co Bernard Sołtysik uważa za swój największy sukces?
Będąc w osiemdziesiątym pierwszym roku w Stanach Zjednoczonych miałem, z grupą Pro Contra, miałem sposobność i zaszczyt wystąpienia w słynnym koncercie na rzecz Solidarności, który był transmitowany na cały świat. I moja grupa wzięła w tym udział. Śpiewaliśmy tam aż osiem piosenek. Gwiazdą tego programu był Bobby Vinton, to jest znakomity amerykański piosenkarz, który w Polsce był no, w latach, tam, nie pamiętam, osiemdziesiątych, może wcześniej, ale raczej osiemdziesiątych dosyć znanym, ale tylko z jednej piosenki. A okazał się niesamowitym showmanem, jak go tam zobaczyłem. I, i to, to dla mnie było niesamowitym wyróżnieniem. Dlaczego? Dlatego, że w tym koncercie poza wykonawcami amerykańskimi brał tylko udział Krzysztof Krawczyk i San Borys. I my.
Jaki według niego jest przepis na sukces i jakie cechy charakteru należy posiadać, by móc zostać gwiazdą estrady?
Przepraszam za taki kolokwializm, ale powiem, że to trzeba mieć twardą skórę, taką byczą skórę. To znaczy być przede wszystkim bardzo odpornym psychicznie, bo można się załamać, bo szczególnie teraz przy, przy różnych wpisach dziwnych na różnych forach internetowych nie trzeba się bać estrady.
Bo człowiek, który nie ma odwagi wyjścia na estradę, to w ogóle nie powinien wychodzić na nią, prawda? A więc odwaga. Ja, ja bym powiedział więcej. Może to troszeczkę dziwnie zabrzmi, ale troszeczkę tupetu trzeba mieć, ale takiego zawodowego. Musimy coś wnieść do tej muzyki, to znaczy wnieść siebie. Jeżeli do tego wszystkiego wnosisz siebie, to jest okej. A jak nie, no to, no to, no to jesteś tylko, to śpiewasz tylko covery, o.
Obecnie Bernard Sołtysik współpracuje z zespołem Clipsy, który tworzą wokalistki z Siewierza.
Rozpoczynając współpracę z, z tą młodzieżą, ja nie myślałem, że dojdzie aż do takiego momentu, w którym one właściwie na dzień dzisiejszy są przygotowane do tego, żeby już, już zacząć myśleć poważnie o piosenkarstwie. Teraz one muszą dać siebie. Jak one dadzą z siebie to, co drzemie, a wiem, że drzemie, bo ja to e, na tyle już je znam, że wiem, że tam potencjał jest.
W sumie to tak wypłynęło z inicjatywy pana Bernarda. Dwa lata temu po festiwalu obcojęzycznym organizowanym tutaj przez naszą szkołę dostałyśmy po prostu cynk przez Grze- Grzesia Węglarza. Zostałyśmy zebrane w sali właśnie w Domu Kultury, gdzie pan Bernard nam zaproponował właśnie współpracę, no i, i jakby stworzenie całego zespołu. Dzięki panu Bernardowi tak naprawdę możemy się rozwijać, możemy robić to, co, co chyba każda z nas chciałaby robić w przyszłości, no i to jest najważniejsze.
Tak, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Mogę się przycisnąć?
Tak, oczywiście.
<laughs>
Katarzyna Całka, I T V Siewierz.